Moi drodzy, zapraszam do obejrzenia materiału, w którym pokażę Wam test wody, wody z kranu. Ja mieszkam w województwie świętokrzyskim, choć wiadomo, że w każdym mieście, w każdym województwie ujęcia są różne i tak naprawdę to, jaka woda będzie u mnie, to u kogoś, kto mieszka kilkanaście kilometrów, czy na drugim końcu miasta, już ta woda może być inna. No wiadomo, że dochodzą do tego rury i wiele innych rzeczy, natomiast wiadomo, że są jakieś w Polsce normy, no i sprawdzam, czy w tych normach się mieścimy. Jakie są wyniki? Hmm, zastanawiające, moi drodzy. Na pewno nie są najlepsze, ale o tym oczywiście w tym materiale zapraszam. Będę komentował to, co będziemy tutaj oglądali. Dodam, że ten Water Safe możemy kupić sobie bezpośrednio na Amazonie. Cena wtedy jest dużo niższa, około sto dziesięć złotych, no ale nie wiem jak z przesyłką. Natomiast możemy kupić na Allegro bez, przez pośrednika i wtedy cena około stu sześćdziesięciu złotych. Dosyć drogo, jeżeli biorąc pod uwagę, że jest to tylko jednorazowe testowanie wody i też oczywiście nie jest to dokładne w domowych warunkach. Natomiast tak z ciekawości, a dlaczego by nie? Zwłaszcza jeżeli chodzi o pestycydy czy ołów, który możemy sobie za pomocą tego testu sprawdzić. No myślę, że warto, e, warto się pokusić raz na jakiś czas. Ja akurat, moi drodzy, robiłem sobie badania swego czasu na zawartość Roundupu w organizmie. Okazuje się, że mam przekroczone normy, a w ogóle wodą interesuję się od jakiegoś czasu. Często pobieramy sobie też z różnych źródeł tą wodę. Natomiast dzisiaj przyszła czas po prostu na kielczankę, która jest czasem mocno reklamowana, żeby pić bezpośrednio z kranu. Ja tak nie uważam. No ale dobrze, zaczynajmy. Moi drodzy, tak wygląda opakowanie i mamy tutaj, możemy sobie przebadać wodę na zawartość bakterii e coli, na ołów, pestycydy, azotany, azotyny, także pH, chlor i twardość. Wszystko jest szczelnie zapakowane, ma datę ważności. Dużo tego nie ma, szczerze mówiąc, spodziewałem się, że będzie tego po prostu dużo więcej, no ale w zasadzie, jak zobaczycie, tyle wystarczy. I teraz, moi drodzy, tutaj mam też ulotkę, no, w wielu językach, czy w kilku językach, no niestety po polsku oczywiście nie ma. Mamy tabelki, według których później każdy papierek będzie porównywalny właśnie tutaj do, do tych norm lub przekroczonych norm. No i mamy tu pH, właśnie twardość, chlor, ołów. I zaczynamy, moi drodzy, bo tutaj schodzi czterdzieści osiem godzin. Napełniamy sobie delikatnie kropelkami fiolkę. Sprawdzamy dzięki tej fiolce, czy mamy bakterie w tej wodzie, E. coli, czy też nie. No ale wynik jest dopiero po czterdziestu ośmiu godzinach, więc od tego po prostu zaczynam. A cała reszta właśnie będzie później. I jeżeli kolor będzie po czterdziestu ośmiu godzinach taki purpurowy, fioletowy, to znaczy, że, że wszystko jest w porządku. Natomiast jeżeli byłby żółty, no to znaczy, że mamy skażenie i wtedy musimy zgłosić to oczywiście do odpowiednich służb. Tutaj fiolet już się pokazał na samym początku, no ale wiadomo, że z czasem ten kolor mógłby się zmienić, natomiast w moim przypadku się nie zmienił. Czas na kolejne testy, którymi są. Mamy tutaj badanie na zawartość ołowiu i na zawartość pestycydów. I tutaj to też jest najdłuższy z tych wszystkich testów, czyli trwający dziesięć minut. Musimy napełnić sobie miarkę za pomocą pipety. W instrukcji jest napisane, żeby zrobić to dwukrotną, dwukrotną zawartością pipety, natomiast ja musiałem to zrobić cztery razy. Może nie umiem nabierać wody tą pipetką. Tak, tam jest zresztą taka linia, do której ta woda powinna być napełniona. To oczywiście ile tej wody jest bardzo ważne. Jak tutaj widzicie, dwie pipetki jest po prostu za mało tej wody, więc jeszcze dopełniłem, żeby to było równo z tą linią. No i wkładamy sobie te dwa paski strzałkami w dół i czekamy sobie dziesięć minut, a w tym czasie możemy wykonać pozostałe testy, no żeby nie marnować sobie czasu. No i tutaj mamy azotyny, azotany. To trwa w zasadzie kilka sekund, takie badanie. Oczywiście wszystko jest tak dobrze pozamykane, że naprawdę trudno się do tego dostać. Ale okej, tak musi być. Więc mamy tutaj hmm, kilkusekundowe zanurzenie i w zasadzie już za chwilę, za kilkanaście sekund będą wyniki. Jakie są wyniki? No cóż, nie jest źle, wszystko mieści się w normie. Najlepiej, żeby oba zera się pojawiły, natomiast no w jednym przypadku mamy tutaj lekkie zabarwienie, ale to jest naprawdę niewielkie, chociaż jak mówię, w zasadzie tego nie powinno w ogóle w wodzie być. Azotanów, azotynów, skąd one się tam biorą? Tutaj mamy niewielkie, co możemy też uznać za błąd.
Nie możemy powtórzyć, no bo oczywiście musielibyśmy mieć nowe testy. No i tutaj kolejne badanie. To już mamy pH, chlor i twardość. pH akurat mniej więcej wiem, jakie jest, chociaż tutaj akurat jest troszeczkę podwyższone będzie, jak się okazuje. Jeżeli chodzi o chlor, powiem Wam, że czasami ten chlor czuć w wodzie. Tutaj będzie akurat wynik taki, że tego chloru w zasadzie nie ma, natomiast raz na jakiś czas puszczą taką ilość, że ten chlor, wiecie, przy płukaniu zębów, wiadomo jak się myje zęby, no to czuć ten chlor bardzo wyraźnie. Tutaj akurat wykazało, że tego chloru w ogóle nie ma. No i jeżeli chodzi o twardość, nie dziwi nic, każdy, kto ma kamień po gotowaniu, mimo że używa filtra do wody, no to ten kamień jest i wtedy wiadomo, że ta twardość będzie duża. W moim przypadku twardość jest tej wody bardzo duża. Niestety. Po przefiltrowaniu w zwykłym filtrze ona będzie mniejsza, natomiast wciąż będzie. Wciąż będzie. Niestety, ale tak. No i ostatni test, właśnie ten, który zaczęliśmy w drugiej, jako drugi, czyli na zawartość ołowiu i pestycydów, więc jeżeli chodzi o ołów, o ołów, sprawa jest bardzo jasna. Test pokazał, że ołowiu w wodzie nie ma. Całe szczęście. Natomiast jeżeli chodzi o pestycydy, mam, mam pewne wątpliwości. Zobaczcie sobie, moi drodzy, sami. Tutaj mowa o niebieskim pasku. W zasadzie po dziesięciu minutach wynik był taki, że pestycydów w zasadzie nie ma. Tutaj widzicie, przy dwójeczce jest taki delikatny niebieski, niebieska kreska i to w zasadzie oznacza, że wszystko jest ok z wodą. Natomiast kilkadziesiąt sekund później już ta kreska zaczęła się robić troszeczkę bardziej wyraźna. Więc tak się zacząłem przyglądać i przyglądać i mam po prostu mieszane uczucie, bo zobaczcie tutaj po minucie, minutę dłużej, już ta kreska się zrobiła taka dosyć wyraźniejsza. Na pewno nie jest taka wyraźna jak w pierwszej przy jedynce, natomiast no jest. No jest, no tutaj widać wyraźnie. No ale oczywiście, no nie mogąc powtórzyć tych badań, cóż mogę stwierdzić, że mam nadzieję, że tych pestycydów po prostu w wodzie nie ma. No i oczywiście, jeżeli chodzi o bakterie, jak widzimy, również nie ma, kolor jest fioletowy wody, więc wszystko jest w porządku. Podsumowując, moi drodzy, nie dowiedziałem się w zasadzie niczego, czego nie wiedziałem, natomiast jeżeli chodzi o pH, chlor, twardość, no azotany, azotyny, dobrze wiedzieć, że nie ma w wodzie, przynajmniej podczas badania. Jeżeli chodzi o ołów, też super sprawa, bakterii się raczej nie spodziewałem. Tylko mnie zastanawiają te pestycydy, biorąc pod uwagę też to, że właśnie jak kiedy robiłem sobie badania w zeszłym roku, no to wyszło, że no w organizmie ich jest. No ale oczywiście możemy to zgonić też na, na żywność, czy na powietrze. No ale może nie oszukujmy się, No dobrze, nie mogę tutaj nic powiedzieć, bo no, nie mam tutaj pewności. Musiałbym te, tych testów porobić kilka, też tą wodę biorąc sobie w różnych okresach czasu, a że jest to dosyć kosztowne, poprzestanę na tym, wierząc, że woda jest jaka jest, no, nie najlepsza, nie najgorsza. Pod kątem oczywiście, jeżeli chodzi o zawartości, bo to jeżeli też wierzymy w energetykę, no to wiadomo, że woda z kranu, która przepływa, która jest oczyszczana czasami i przepływa przez te rury i no nie spodziewajmy się oczywiście, że energetycznie jest to woda źródlana, czyli byłaby najlepsza dla nas. No ale cóż, korzystamy z tego, co mamy, moi drodzy. Ja swoje przeanalizowałem, wy również wyciągnijcie sobie wnioski, jak macie chęć, kupcie sobie takie testy proste w obsłudze, a tak z ciekawości dla chęci, dlaczego by nie. Moi drodzy, dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś komentarze związane z tym materiałem, no to jak najbardziej polecam. Może wyciągniemy wspólnie jakieś wnioski dodatkowe, a może skuszę się za jakiś czas na kolejne testy tego typu, a może, może dokładniejsze, jakieś inne czy szersze. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się do kolejnego materiału. Cześć.